Jestem przekonany, że dla większości z Was słowo wikingowie albo nazwisko Ragnara Lodbroka będzie jednoznacznie kojarzyło się z popularnym serialem na Netflixie. No i mimo, że w tymże serialu niejednokrotnie poruszono różne wątki historyczne, które faktycznie niegdyś miały miejsce w dziejach, tak jeżeli chodzi o samą postać Ragnara Lodbroka, no tu już nie możemy być tak w 100% pewni. A to dlatego, że do dziś nie jest jednoznacznie wiadomo, czy on w ogóle kiedykolwiek istniał. Natomiast na pewno istnieje saga o nim. Saga, czyli nordycka opowieść opiewająca wielkie czyny wielkich bohaterów Skandynawii. Dzisiaj zapraszam Was na nieco inny odcinek Legend i Historii, ponieważ dzięki uprzejmości pana Jacka Godka, który samodzielnie przetłumaczył niejedną islandzką sagę, mam dzisiaj możliwość zaproponować Wam coś nowego. Nalejcie sobie miodu do Waszych rogów, bo dzisiaj wyruszamy do mroźnej Skandynawii. Jeżeli lubisz moje filmy, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby żaden z nich się nie ominął. A jeżeli nie dość, że lubisz moją twórczość, to jeszcze chciałbyś bądź chciałabyś postawić mi symboliczną kawę w nagrodę, możesz to zrobić poprzez portal Buy Coffee. Link znajdziesz poniżej w opisie. Serdeczne dzięki, że tutaj jesteś i już nie przedłużając, zapraszam na kolejną historię. Heimir z Szymdalir dowiedział się o śmierci Sigurda i Brynhildy. Ich córka, a wychowanka Heimira, Oślaug, liczyła sobie wówczas 3 zimy. Spodziewał się, że teraz może dojść do prób zamachu na dziecko i zniszczenia całego rodu. Tak okrutny żal nadszedł go po śmierci jego piastunki Brynhildy, że nie w głowie była mu troska o skarbiec czy kraj. Wiedząc, że tamże nie uda mu się ukryć dziewczynki, kazał skonstruować ogromną harfę, w której chował małą Oślaug. Oprócz niej pomieścił tam wiele cennych przedmiotów ze złota i srebra. To uczyniwszy, wyruszył w długą drogę przez wiele krain, aż w końcu dotarł tu, na północne rubieże. Harfa została wykonana tak zmyślnie, że mógł ją rozkładać i składać na zawiasach. Więc za dnia, gdy przechodził nieopodal wodospadów, a w okolicy akurat nie było nijakich zabudowań, rozkładał ją i kąpał dziewczynkę.
Mając jedynie wynlauk do jedzenia, karmił nim ją. Roślina ta taką ma naturę, że człowiek nie jedząc nic innego długo przeżyje, spożywając wyłącznie ją. Kiedy dziewczynka płakała, uderzał w struny harfy, a wówczas nachodziło ją błogie uspokojenie. Miał bowiem Heimir talent do wszelkich igraszek, jakie wówczas często uprawiano. Trzymał też w harfie przy dziewczynce drogocenne szaty i dużo złota. I przemierzał tak krainy, dopóki nie dotarł do Norwegii, gdzie zaszedł do niewielkiego gospodarstwa zwanego Spangarheidi. Mieszkał w nim mąż imieniem Aki. Jego żona na imię miała Grima. Mieszkali tam tylko we dwoje. Pewnego dnia Aki poszedł do lasu, a kobieta została w domu. Powitała Heimira i spytała, z jakiego rodu pochodzi. Odparł, że jest żebrakiem i poprosił o gościnę. Odpowiedziała, że nikt ich nie odwiedza, przeto z przyjemnością go ugości, jeśli tylko zechce tu zostać. A on po chwili dodał, że najlepiej dla niego by było, gdyby rozpaliła ogień i wskazała mu miejsce do spania. Gdy kobieta ognisko wznieciła, Heimir odstawił harfę. Grima paplała bezustannie, często też w kierunku harfy zerkając, jako że ze środka wystawały kawałki drogich szat, co zwróciło jej uwagę. A gdy Heimir grzał się przy ogniu, na jego ręce, pod lichymi łachmanami, zauważyła także złotą bransoletę. Wreszcie, gdy już całkiem ciepło mu się zrobiło, zasiadł do wieczerzy, po czym poprosił kobietę, by go odprowadziła tam, gdzie ma spędzić noc. Wtedy stara uznała, że lepiej mu będzie na zewnątrz niż w środku. Bo z moim chłopem często gadamy, jak wraca do domu. Posłuchał jej rady. Wyszedł, a ona za nim. Rzecz jasna zabrał ze sobą harfę. Grima zaprowadziła go do stodoły i kazała mu się tam rozgościć. Zapewniając go, iż dobrze mu się będzie spało, wróciła do swoich obowiązków, a on do snu jął się gotować. Późnym wieczorem Aki wrócił do domu, lecz kobieta nie zdążyła z wszystkimi zaplanowanymi robotami. Wróciwszy do domu, chłop był zmęczony i zły, że nie zrobiła tego, co należało do jej obowiązków. Zauważył, że losy ich zupełnie odmienne. Kiedy on każdego dnia tyra ponad siły, jej nie chce się robić tego, co do niej należy. Nie złość się, stary, odparła jego zarzuty kobieta. Bo możliwe, że wystarczy teraz, byś tylko chwilkę się potrudził, a całe życie będziemy szczęśliwi. A co to takiego? Spytał stary. A ona na to: oto zjawił się w naszych progach pewien człowiek i spodziewam się, że ma ze sobą spory majątek. Jest już w podeszłym wieku i za młodu musiał być wielkim wojownikiem, ale teraz wygląda na bardzo znużonego.
Nie przypominam sobie, bym kiedy widziała kogo równego jemu, a on zmęczony jest i śpiący. Chłop jej odpowiedział: nie sądzę, że to rozumne okradać naszych gości. Ona zaś odparła: skoro uważasz, że wszystko ciebie przerasta, to jeszcze długo będziesz nikim. Zrobimy tak, albo ty go zabijesz, albo ja wezmę go sobie za męża, a ciebie przegnamy precz. Opowiem ci jeszcze i to, jak ze mną rozmawiał z wieczora, a nie będziesz zadowolony. Mówił do mnie jak do kobiety i uważam, że powinnam go sobie wziąć za męża, a ciebie przepędzić, jeśli nie zrobisz jak mówię. Powiadają, że stary siedział u żony pod butem i tak długo mu wierciła dziurę w brzuchu, aż uległ jej namowom. Wziął topór i naostrzył. Kiedy skończył, zaprowadziła go stara tam, gdzie spał Heimir, głośno pochrapując. Stara pouczyła męża, że powinien jak najlepiej przyłożyć się do tego zadania. A jeśli nie uda ci się go uśmiercić, bierz nogi za pas, bo nie zdołasz mu stawić czoła, jak cię dopadnie. Porwała harfę i uciekła z nią. Stary podszedł do łoża Heimira. Uderzył go toporkiem, zadając potworną ranę i wypuścił topór z rąk. I natychmiast wziął nogi za pas. Heimir obudził się, otrzymawszy uderzenie, które okazało się śmiertelne. Powiadają, że gdy konał, rozległ się tak straszliwy huk, iż filary pod domem puściły. Dom się zawalił i ziemia potwornie zadrżała. Właśnie wtedy dokonał żywota. Stary wrócił do żony i powiada, że zabił gościa. I przez chwilę nie miałem pojęcia, czy to się uda, bo ten człowiek był niezwykle wielki. Ale spodziewam się, że teraz jest już w Helheimie. Stara podziękowała mu za ten czyn. A ja spodziewam się, że teraz mamy dość pieniędzy, ale przekonajmy się, czy miałam rację. Rozpalili ogień i stara chwyciła harfę. Chciała ją otworzyć, ale ponieważ nie potrafiła, bo specjalnie rozgarnięta nie była, zmuszona była ją połamać. Skoro tylko jej się to udało, zobaczyła śliczną, małą dziewczynkę, jakiej nigdy wcześniej nie widziała. Ale i pieniędzy w harfie się dużo mieściło. Na to odezwał się stary. Ten czyn jak zwykle odwróci się przeciwko tym, co zdradzili człowieka, który im zaufał. Zdaje mi się, że teraz mamy to dziecko na głowie. Żona odpowiedziała. Nie chciałam, żeby tak wyszło, ale na pewno nic złego z tego nie wyniknie. Spytała dziewczynkę, z jakiego rodu pochodzi, ale dziecko jej nie odpowiadało. Zupełnie jakby było nieme. Będzie jak się spodziewam, to się źle dla nas skończy, powtórzył stary. Dokonaliśmy strasznej zbrodni. Co teraz mamy począć z tym dzieckiem? To oczywiste, odparła Grima. Po swojej matce otrzyma imię Kraka. Stary się zaciął. Co mamy począć z tym dzieckiem? Baba na to, mam dobrą radę.
Będziemy mówić, że to nasza córka i wychowamy ją. Nikt w to nie uwierzy, to dziecko jest ładniejsze od nas. Obojeśmy niepiękni i nikt nie zauważy nijakiego podobieństwa. Tak obmierzli jesteśmy. Ale żona gderała dalej. Skąd wiesz, czy nie mam jakiego pomysłu, by to nie było podejrzane? Ogolę jej głowę i posmaruję smołą i czym innym jeszcze, co nie pozwoli, aby urosły jej włosy. W czepku będzie chodziła i nie będziemy jej ładnie ubierać. Będziemy wtedy wszyscy wyglądać podobnie. I może być, że i ludzie uwierzą, że za młodu byłam urodziwa. Ale damy jej najgorszą robotę. Myśleli starzy, że dziecko nie mówi, bo nigdy się do nich nie odezwało. Zrobili tak, jak powiedziała stara, i dziewczynka wychowywała się w wielkiej biedzie.